Cześć, witam Cię z tej strony Maciek Chędożko z English for Fun. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego mam tutaj paski. Mianowicie, ano dlatego, że żadna tajemnica. United States. Dlaczego United States? Ano dlatego, że mam American accent. No dobrze. To teraz taką część vlogową mamy za sobą, o czym dzisiaj chciałem do Ciebie pokasłać. Mianowicie o tym, o takim jednym zwrocie, w którym wszystko, ale to wszystko jak najbardziej jest w cudownym porządeczku. Mianowicie bardzo często osoby średnio zaawansowane, z reguły średnio zaawansowane, choć nie tylko, osoby początkujące albo początkujące plus, chociaż plus może się dziwnie kojarzyć, stosują taki phrase, taki zwrot, który jest maksymalnie niepolski. Znaczy on jest kalką z polskiego, jest niepolski, ale minusem jego jest to, że jest również nieangielski. Mianowicie when we talking about. Nie ma czegoś takiego po pierwsze jak we talking about. Nie, to jest częsty błąd ludzi, Polaków uczących, Polak też oczywiście, ludzi narodowości polskiej uczących się języka angielskiego mówią na przykład I talking, we talking. Może to jest dlatego, że po polsku mamy dwa elementy, ja mówię, ja rozmawiam i tak dalej, a po angielsku mamy trzy elementy i do tego warto się przyzwyczaić od samego początku. We are talking, czyli tam I am talking, ale ja tutaj nie o tym. Mianowicie o tym, że nie istnieje, jak już wspomniałem, taki zwrot when we talking about. Bardzo często when we talking about pada w momencie, kiedy dana osoba chce powiedzieć, biorąc pod uwagę, jeśli mówimy o, a nie istnieje when we talking about, czym to zastąpić? Spieszę z odpowiedzią. When it comes to. To jest tak prosty, świetny zwrot, że aż nie mogę wyjść z podziwu. When it comes to. Przykłady? Be my guest, not a problem. When it comes to economy, jak jest crisis, czyli kryzys, no to wszystko sobie zwalnia. When it comes to the economy, konkretnie jakiegoś tam kraju, no to jak jest crisis, to niektóre aktywa są cheap, są tanie, czyli jak ktoś ma money, jak ktoś ma pieniądze, to sobie może kupować tanie aktywa, a potem one sobie drożeją i można sobie wtedy je sprzedać. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wiesz już, jak wymawia się when it comes to? Wiesz, kiedy się je stosuje? A zatem po tym, jak już subskrybujesz mój wspaniały kanał, dasz łapkę w górę, no to chciałbym, żebyś skomentował, put a comment down below, czyli zostaw komentarz na dole z dowolnym przykładem when it comes to. Może być wszystko, ekonomia, twoje drzwi łazienkowe, rower babci, obiad u cioci 5 lat temu, podczas którego wujek Kazik tak się nachlał, że obmacywał wszystkie twoje kuzynki. Trzymaj się, cześć.